Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny rok, kolejny sezon, kolejna gala zakończenia sezonu 2020. Gala inna niż wszystkie inne do tej pory, bo i sezon był inny niż wszystkie 70. Sezon pełen ograniczeń, sezon, w którym mieliśmy puste trybuny, przez to sezon smutny, ale też trzeba powiedzieć, że sezon udany, bo pomimo tego wszystkiego złego, co się wkoło działo, udało się przeprowadzić wszystkie dni wyścigowe w Warszawie, wszystkie dni we Wrocławiu. Udało się też powrócić z wyścigami do pięknego Sopotu. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie już sezonem normalnym, sezonem z ludźmi na trybunach, sezonem takim, do jakiego żeśmy się przyzwyczaili przez lata. Ten sezon kończymy jak zwykle wyróżnieniami. Jak zwykle przychodzi moment, kiedy najlepszych z najlepszych trzeba jakoś uhonorować i to jest dzisiaj. Dzisiaj podczas gali zakończenia sezonu ogłosimy we wszystkich kategoriach tych, którzy napisali historię tego sezonu. Zaczniemy od wyróżnienia dla polskich hodowców koni pełnej krwi angielskiej. Mamy Stadninę Koni Moszna za klacz ZEFORA i Andrzeja i Ryszarda Zielińskich za ogiera FALVIO. Wyróżnienia dla polskich hodowców koni arabskich czystej krwi. Zbigniew Górski, ogier DRAGON, Nessa Arabians, ogier HAMAL, Jeanette Eng, klacz ATILLA, Stadnina Koni Michałów, ogier ECHARON, Krzysztof Zakolski, ogier Wielki Darkis, Magdalena Laskowska i Magdalena Sijka, klacz HEFIRA GRAND. Gratuluję wszystkim tym, którzy w tym roku swoją pracą zasłużyli na te wyróżnienia i życzę Wam przy okazji gali szczęśliwych świąt, szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się na rozpoczęciu sezonu 2021. Dziękuję.